Dzień dobry Panie Tadeuszu, bardzo, przepraszam, Pan jednak też, Pan też. E, też, też proszę Pana i uważam, że każdy powinien. Ja przeprowadziłem, proszę Pana, obliczenia na koniec roku i z wydatków moich alkoholowych wyszło, że jeszcze pół litra nie kupiłem w tym roku, więc zamieniłem na dwa takie właśnie. Panie Tadeuszu, ale tyle się mówi o tym, żeby nie pić, że, że szkodzi. Dlaczego? Niech ale pan kto to pije? dlaczego. A kto mówi, że ktoś pije? Proszę Pana, ja kupuję. Proszę nie ma, obowiązku, ja to mogę wylać, proszę Pana, przy tego rysunku, pić nie da. Chodzi o to, żeby kupić, zapłacić podatek dobrowolny. Panie Tadeuszu, dobrze, ale czy nie może być wreszcie tak, że te święta spędzimy w ogóle bez alkoholu? Ja Dlaczego bym, nie? nie? O, trzeba nawet, proszę pana, ja bym nawet radził państwu również, proszę pana, kupić i niech stoi. To może stać. To 2-3 lata by stało, nic się mu nie stanie. Kiedy załóżmy, będzie jakaś podwyżka cen alkoholu i wtedy wypić. Wie pan to przyjemnie jest? Czysty zysk, tak naprawdę. Tak jak mieć. pan nalewa powiedzmy paliwo do baku przed podwyżką, a potem pan jeździ po, prawda? To panu tak się jeździ dwa razy szybciej. Zresztą w ogóle ja zakupy robię przez no jestem zaszokowany tutaj w tej chwili organizacją handlu. Pan zauważył, że w sklepach praktycznie nic nie ma, prawda? No nie nie nie, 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 nie. Przemysłowych powiedzmy. Aha, na Przemysłowych tak? nie ma. Znaczy nie, nie ma dlatego, że nie ma, bo brakuje, tylko przemysł produkuje dokładnie tyle, ile ludzie kupują. To jest, to jest szczyt organizacji, gospodarki planowej. Pan sobie wyobraża, na górze faceci myślą po prostu, żeby jak to zrobić, żeby... Co do sztuki wyprodukować. Czy pan widział telewizor kolorowy w sklepie? No, Ostatnio? Nie, nie. A no widzi pan? Bo tyle wyprodukowali, ile ludzie kupili. Panie Tadeuszu, no a poza tym, jakie zakupy, co panu jeszcze zostało do kupienia? Nie, niewiele, proszę pana. Chleb już mam. Kupiłem w ubiegłym roku w zamrażarce. Jest. To właściwie, ja dużych potrzeb nie mam, wie pan. Ale, ale na zewnątrz się przyjemnie chodzić. Nie wiem, czy pan zauważył. Takie girlandy. Tak zachęcają, żeby wyjść ze sklepu.